Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy po przerwie. Ekstraklasa ruszyła, to i piłka w koloratce wraca. Jest z nami i ksiądz Łukasz Romańczuk.
Ksiądz Piotr Szczypior. Tak, a może Piast ich po prostu podpuścił. Powiadał się, że nie jest to z najwyższej półki trener. No chyba bramka kolejki przede wszystkim. No, a może czas na zmiany w Krakowie.
Księże Piotrze, Piotrze, wróciła Ekstraklasa. Jak byś ocenił pierwszą kolejkę?
Zanim jeszcze to, to powiem Ci, że ja już się przygotowywałem trochę wcześniej, bo jak wiesz, niektóre drużyny prowadzą fajne vlogi na właśnie kanale na YouTubie i tam właśnie omawiają różne sytuacje. Także oglądałem vlogi Śląska, oglądałem vlogi Lecha, yy, Legii, także no, drużyny intensywnie się przygotowywały do tej rundy, tak, do tych yy, wznowienia.
Ale ciekawe jest to, że żadna z tych wymienionych drużyn nie wygrała w pierwszej kolejce.
E, no może jeszcze mają ciężkie nogi po meczach, nie? Ale tak poważnie mówię, no po meczach, bo też były mecze sparingowe, więc to po całym obozie powinno być powiedziane, więc e, co jest dziwne, że w ogóle ta pierwsza kolejka, czyli to jest piętnasta, szesnasta kolejka, e, po wznowieniu jest bardzo dziwna i o których mówiłem, nie wygrały, a można było powiedzieć, że są faworytami.
W treningach. A no tak.
No Legia, tak, idzie po mistrzostwo. Śląsk grał ze Stalą, która, jak ty mówisz,
No ale czwarta w tabeli, w czwartej tabeli jest Śląsk.
no tak, jak mówiłeś, że e, nigdy nie miała na zero.
Stal chyba tak, jeszcze nie była w tym sezonie na zero w Stali.
Więc e, Lech też remisuje, tak? Lech zremisował, więc no, no taka trochę dziwna ta kolejka, ale też nasza liga jest dziwna, więc
Remis jeden jeden. No właśnie, to zacznijmy od dziwnej sytuacji, która miała miejsce w Krakowie.
o.
Wisła Kraków, Piast Gliwice cztery do trzech dla Piasta, ale było trzy zero dla Wisły.
Po dwudziestu paru minutach trzy zero Wisła prowadzi. E, no tam można by było się sprzeczać o to, czy były karne, czy nie były karne. Ciężko jest to teraz opowiedzieć, bo nie mamy tych sytuacji, nie? Ale no tam pewnie jakieś skargi poszły, że sędziowie też mogli przekręcić. Ale sam fakt, prowadzić trzy zero, mając kilka sytuacji na podwyższenie wyniku, przegrywamy cztery trzy. To nie wiadomo, czy Piast aż tak się wziął do mm, pracy w drugiej połowie, w sumie nawet w połowie pierwszej połowy.
Pierwszej, bo to Świerczok strzelił.
Tak, trzy po prostu Wisła sobie odpuściła.
A może po prostu tak czasami jest, że prowadzisz trzy zero, nabierasz pewności i zaczyna ci nic nie wychodzić.
Odpuszczasz, tak, tak. No może tak być.
Czyli może to trzy zero było za szybko.
Może za łatwo, tak, żeby...
No ale zauważ, że te dwie bramki w dziewięćdziesiątej minucie padły.
No.
Na, na trzy trzy z karnego i ta na trzy cztery.
Czyli tak naprawdę końcówkę mają słabą albo nie, nie dopilnowali.
No właśnie, a może po prostu było tak, że Piast strzelił na trzy jeden, na trzy dwa i uwierzyli, że mogą, jeszcze ten karny się pojawił i zaryzykowali.
Pewnie tak, pewnie tak. No musiało to ich zmotywować do działania, tak? No bo
Bo na pewno nie tego spodziewał się nowy trener Wisły Kraków.
nie tego.
że będzie tutaj taki wynik.
No tak, ale dobra, mówimy o tych debiutach trenerskich, to po kilku latach wrócił Robert Kasperczyk chyba, tak się nazywa trener Podbeskidzia.
Tak.
I on wrócił do Ekstraklasy po kilku latach przerwy. Od razu ostatnie Podbeskidzie grało z Legią Warszawa.
No i wygrywa jeden zero.
I strzela w debiucie w Podbeskidziu Rafał Janicki.
Tak, bardzo pięknie. I zauważ, że e, myślę, że to nowa motywacja spowodowała, że e, nowa motywacja trenera spowodowała, że oni zaczęli grać, nie?
Mhm.
No bo ja ten mecz troszkę oglądałem i to powiem ci, że nie było widać, żeby Legia miała jakąś tam wielką przewagę, nie? E, widać było właśnie w, dru- w drugą stronę, że to Podbeskidzie się starało grać i starało się utrzymać. Nie wiem, może murawa była nieodpowiednia. Nie było zielonej trawy jak w Dubaju, czy jak. No nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, co jest przyczyną. Niech się wypowiada na ten temat trener, jeden, drugi. Ale na pewno duże i to bardzo duże zaskoczenie.
A myślę, że zaskoczeniem był wynik w Gdańsku, gdzie Lechia przegrała z Jagiellonią. Zwłaszcza że w ostatnim czasie no to bardziej Lechia wygrywała z Jagiellonią niż Jagiellonia z Lechią.
Tylko że oni grali w dziesiątkę bodajże, tylko nie wiem od której minuty.
Chyba trzydziestej czwartej jakoś tak.
No, to, to jest dużo, nie? Tak długi okres grania. Tam chyba też za bardzo dużo wzmocnień nie było w Lechii, więc...
No tak, ale a właśnie, a w Jagiellonii niezawodni Imaz i Pulić po jednej bramce.
No i to wystarczyło.
A jak ocenisz y, transfer Mirosława Stocha do Zagłębia Lubin?
Nie wiem, szczerze mówiąc, nie, nie wypowiem się, bo jeszcze
sześćdziesięciokrotny reprezentant Słowacji, trzydziestojednolatek, za młodu grał w Chelsea nawet.
nie powiem ci do końca, bo nie wiem, nie czytałem nawet, szczerze mówiąc, tym to tam wspomniałeś, że przyjdzie i jest ktoś taki. Ale powiem ci, jeżeli mówimy o Zagłębiu, bo bardzo niekulturalnym zagraniu zawodnika, nie pamiętam nazwiska, który był przyczyną złamania nogi, ale bardzo fajnie klub się zachował, bo y, powiedział, że pokryje tak jakby część kosztów leczenia tej złamanej nogi, nie? Bo tam, tam w tym meczu między Wisłą a między Wisłą a Zagłębiem doszło do takiego brutalnego faulu, gdzie tam zawodnik dostał tylko żółtą kartkę, ale ponoć jest złamana noga i to tak konkretnie.
A, powiem ci, że gdzieś mi to umknęło chyba. Mnie zadziwia pozytywnie też i postawa Warty Poznań, która tym razem odstawiła z zerem z przodu Krakowie. Zero Jakub Kiełb, bardzo ładna bramka.
Ładna, tak. Teraz dobrze, że powiedziałeś nazwisko, to mi się przypomniała bramka. No chyba bramka kolejki przede wszystkim. No a może czas na zmiany w Krakowie? Chociaż zmiany się miały dokonać i się nie dokonały.
No ale Michał Probierz złożył rezygnację, ona nie została przyjęta, więc dalej jest trenerem Cracovii.
No dostał pięć dni urlopu i zobaczymy, jak wróci.
Nie wiem, to już za wysokie półki chyba dla nas, żebyśmy się zastanawiali, no ale,
No pamiętajmy o tym, że Michał Probierz jest w zarządzie Cracovii, więc może dlatego...
no ale ponoć podał się do dymisji w tym i w tym. Podając się do dymisji trenerskiej, od razu podał się do dymisji wiceprezesa.
Aha. No tak, ale może jednak wiceprezes stwierdził, że dobrze jest, bo Probierz przecież jest dobrym trenerem, to nie można mu ująć.
No jest, no. Bardzo dobrym trenerem, no bo zawsze coś tam grał i trochę ugrywał, no ale widocznie może się już zmęczyli też, nie?
W pucharach grał teraz, nie nawet.
Sobą i...
No ale też patrząc kadrowo, no myślę, że kadra Cracovii jest na to miejsce, które zajmują. Tak moim zdaniem. <laughs>
No jeżeli tak twierdzisz, niech tak będzie. No, także naprawdę kolejka bardzo wyjątkowa, bardzo taka inna, bardzo dużo niespodzianek mimo wszystko.
No dobra, a pójdźmy krok dalej. Zostawmy już naszą ekstraklasę. Jak ocenisz zmianę trenera reprezentacji Polski?
Mhm. E. No to już prezes Boniek podjął taką decyzję. Jak słuchałem konferencji, wypowiadał się, że nie jest to z najwyższej półki trener, bo żaden z najwyższej półki trener nie jest w stanie podjąć się reprezentacji, bo każdy trener z wysokiej półki chce mieć zawodnika konkretnego, tak? W reprezentacji tego nie mogą uczynić. Myślę, że no, warto poczekać na rezultaty, tak? Co będzie, to będzie, zobaczymy. Co będziemy się wypowiadać na temat trenera, jak nawet żadnego treningu jeszcze ze sobą nie mieli, tylko tyle, że tam kilka rozmów było przeprowadzonych, nic poza tym. Ale zobacz, no dziennikarskie notowania, typy się nie sprawdziły, nie?
No tak. No tak, bo całkowicie tak jakby z kapelusza szukano trenera.
Może...
Nawet mówiło się o powrocie Adama Nawałki. Co chyba było in- irracjonalne.
Tak, a tu nagle...
No dobra, a jeszcze wróćmy do Ekstraklasy, przecież mamy nowego lidera, Pogoń Szczecin, która w piętnastu meczach dziesięć razy zachowała czyste konto.
No
Chyba osiem bramek stracili w, od wszystkich meczach.
i myślę, że to jest na pewno jakaś przyczyna tego, że są na pierwszym miejscu, tak? Czyli zaczęli budowanie zespołu od defensywy, która...
A przyjrzałeś się kadrze Pogoni?
Nie.
No właśnie, tam są tacy zawodnicy, którzy może wcześniej na przykład, nie wiem, wojowali w lidze, czy może za granicą byli takimi solidnymi graczami i obecnie oni stanowią siłę Pogoni, więc myślę, że to jest dobrze ułożony zespół i mają dobrego trenera.
Trenera mają bardzo dobrego, tak mi się wydaje, że ten trener jest dosyć taki poukładany, że on trochę pobędzie jeszcze w tej Pogoni.
I dlatego też myślę, że Pogoń stawiła trudne warunki Rakowowi.
Być może tak, a być może, że Raków po prostu też no, trochę opuścił się, nie? No bo nie może być cały czas na fali drużyna i gdzieś może są to teraz te gorsze momenty, ale nie wiadomo tak naprawdę, no wie, zobaczymy kolejne mecze, nie?
Myślę, że te pierwsze mecze są takie na przetarcie i, i myślę, że dopiero zespoły będą zwyżkować z formą.
Jeśli będą w ogóle.
Yy, zwłaszcza, że no właśnie już takie ciekawe na przykład transfery następują, tak? Że od lipca Kamil Piątkowski z Rakowa, obrońca, idzie do Salzburga.
No jest kilka takich, teraz nie powiem nazwisk, ale jest chyba kilku takich, którzy gdzieś tam odejdą. Spo... Wiem, że jakiś Kacper, tylko nie wiem skąd.
Urbański do Bolonii będzie, jest, został wypożyczony.
Tak, tak, wyjeżdża. Tak.
No ciekawe to jest, sam Skorupski sobie świetnie radzi w Bolonii, nawet ostatnio rzut karny obronił.
No zobaczymy, będziemy czekać na rozwój, nie?
No,
No tak.
tak jest.
No najgorsze jest to, że z, z wielkiej nadziei okazało się znowu niczym specjalnym dla naszego Śląska i
No tak, ale może też i martwić inna rzecz, bo zbliża się Euro. I tak mówiło się, że takim kandydatem do wyjazdu będzie Krystian Bielik.
no właśnie czytałem przed chwilą, że po raz kolejny na Euro bez Bielika.
Kontuzja. No ma pecha chłopak, ale życzymy mu też dużo zdrowia, żeby szybko powrócił i żeby też i zawojował Championship, bo w derby trochę tam niżej jest w tabeli, ale z nadziejami, że będzie lepiej.
Tak jest.
Zwłaszcza, że mają ciekawego trenera, jakim jest Wayne Rooney.
I był chyba dobry jego występ w pierwszym meczu, tak?
Tak, tak. Chyba bramką zakończony.
Chyba tak, więc...
I wygrali trzy punkty wtedy.
No dobra, to co? Czekamy na kolejne mecze i czas pokaże.
Pozdrawiamy serdecznie, tak jest.
Oby ta liga się rozwijała jeszcze bardziej.
Tak jest. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego. Co?
Hmm, żebyś to sprawdził jeszcze, o czym ja